Przydałoby Ci się więcej FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Podczas promocji FUTTIES coinsy kupisz w niższych cenach, a z kodem widocznym na ekranie dostaniesz dodatkowe dziesięć procent zniżki. Kupujący mają szansę na darmowe pakiety monet, a łączna pula nagród to aż pięć milionów coinsów. Szczegóły w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zobaczycie największe otwieranie w historii mojego kanału. I nie żartuję, moi drodzy, bo zobaczycie między innymi dwa razy FUTTIES Player Picka niespodziankę z La Ligi, paczkę z ikoną Optimus Prime dziewięćdziesiąt dwa plus, pięćdziesiąt Player Picków osiemdziesiąt jeden plus, dwa razy rozbudowę FUTTIES Ultimate, nagrody za FUT Champions, no i Player Picka z ikoną Optimus Prime. Także jak widzicie, no nie żartowałem sobie i naprawdę dzisiejszy odcinek jest największym otwieraniem w historii mojego kanału, także koniecznie zostawcie za to łapkę w górę pod tym filmem, będę Wam mega wdzięczny. Oprócz tego subskrybujcie kanał, bo lecimy po trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Koniecznie zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów i streamów i by otrzymywać powiadomienia. No a teraz już bez przedłużania będziemy przechodzić do tego bardzo grubego, bardzo dużego, ale bardzo również obfitego w dobre trafy openingu, bo udało mi się trafić kartę Toty, kartę wartą milion monet i ikonę Optimus Prime do pierwszego składu. Także bez przedłużania, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. Sponsorem kanału jest BETCLIC, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, lecimy sobie z paczką z ikoną historię dziewięćdziesiąt dwa plus. Co my tutaj trafimy? Oj, nie wiem, nie wiem. W każdym razie znajdujemy się na głównym koncie. Jest to paczka, yy, moi drodzy, za swapy, za siedem swapów. Jest to paczka z ikoną yy, pomocnika lub ofensywną yy, Optimus dziewięćdziesiąt dwa plus. Także, no co, liczymy na jakiś fajny upgrade'ik składu, yy, ofensywny oczywiście. W każdym razie, bez przedłużania, idziemy sobie to otwierać i będziemy robić tą paczkę po narodowościach, ale zrobimy tak, że po prostu yy, tylko te najlepsze będziemy sobie sprawdzać osobno narodowości, a te słabsze, moi drodzy, yy, jak zostaną, to po prostu już machniemy sobie od razu, zobaczymy, kto to jest. I tyle. Sprawdzimy sobie tylko te dobre osobno, yy, a mówiąc dobre, to mam na myśli, moi drodzy, po kolei. Irlandię Północną i ewentualnego Georgiego Besta, bo Georgie Best z Irlandii Północnej to był kozak traf. Zobaczmy, czy to jest on. Nie jest to Georgie Best, ale mogę się na przykład cieszyć z Kamerunu. Owszem, Optimus Eto już jest, ale na moim drugim koncie, nie na tym. Także jakby tutaj też trafił się Kameruńczyk, nie protestowałbym. Zobaczmy. Niestety nie jest to Eto. Myślę, że możemy sobie sprawdzić Węgry, no bo jednak Ferenc Puskás, Puskás też jest fajną kartą i pozytywnym trafem byłby. Tym bardziej, że jestem fanem Realu, więc legenda Realu dla mnie zawsze git. Uwaga, uwaga, czy trafi ikonę swoich marzeń? No niestety nie, szkoda, że tego Puskásza nie mogę trafić. Więc przechodzimy do zakładki najlepszych narodowości. Teoretycznie najlepszych, bo wiadomo, że tu jest jeszcze Anglia, Hiszpania, Włochy, a tego nie chcemy. Zacznijmy sobie, moi drodzy, od najgorszych możliwości z tych najlepszych narodowości. Wiem, że to się trochę gryzie, ale kto może być z Anglii? Ofensywna ikona lub pomocnik to jest dziewięćdziesiąt dwa plus, więc z Anglii może być Lineker, Beckham, Owen, Gerrard, Shearer i Scholes. Boże, dużo tego jest mimo wszystko. Dobra, nie przedłużajmy, sprawdźmy, czy to jest Anglia. Proszę, nie, tylko nie to. Przecież to będzie taka porażka, jeżeli to będzie Anglik. Oh my god. Zobaczmy.
A to przez to, że ta koszulka dzisiaj zawsze jest w szafie. Zawsze mam w szafie tą koszulkę. Dzisiaj leży na łóżku, które jest tuż za monitorem. Po prostu przez to, że koszulka nie była schowana do szafy. Chłop przyleciał, przyciągnął się. No co widzowie, super paczka to była, nie zapomnę jej nigdy. No i co moi drodzy, przepalamy sobie taki oto skład na piłkarza niespodziankę do wyboru. Trochę szkoda mi tych wysoko ocenionych kart i szczerze nie wiedziałem, że będę musiał ich tutaj dawać aż tyle. No ale dali takie S B C, więc próbujemy swoich sił, no i przepalamy to. I oczywiście takie łakome kąski jak jakiś zielony Vinicius Junior, między innymi do trafienia i wiele, wiele innych kart. No i będziemy sobie tego pika odsłaniać po statystykach. Także pik się już otwiera. No i zobaczmy, co my tam będziemy mieli. Kolory kart. Co to jest to po lewej? Co to są za... Tu jest zielona. Ej, zielony to chyba dobrze, co? Acuña, Vini albo Militao, albo Llorente. Ej, okej, ale zielony generalnie chyba już win, nie? Dobra, go, idziemy po statach. dziewięć siedem podań, dziewięć siedem fizyczności? Nie gadaj, że Acuña mi tu wyleci. Dobra, dajmy dalej. Ty, jakiś dziewięćdziesiąt pięć strzelania ten z lewej. Summer Stars, dziewięćdziesiąt pięć strzelania La Liga? Nie wiem, kim ty jesteś. Tu jest chyba Acuña, nie? Po prawej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To musi być Acuña. Po lewej Cox, w środku jakieś dwa takie średniaki placki i po prawej to musi być Acuña, nie? Dobra, zobaczmy, moi drodzy, już oficjalnie, kto to jest. Isak i Acuña, moi drodzy, no nie no. Trafiłem właśnie kartę, która jest przepotężna. To jest fantastyczny traf. Let's go! Milion! Trafić kartę za milion w lipcu? Wiecie, jak jest mało już kart wartych ponad milion? pięć na pięć gwiazdek. Od buta wlatuje do składu. Karta warta milion. Zabieramy sobie Acunię oczywiście. Cyk! Takim oto sposobem ten koleżka ląduje w moim pierwszym składzie. Witam, witam pana Acunię. No i okej, moi drodzy, zanim przejdziemy do kolejnych pików, paczek i tak dalej, no to słów kilka o piłce nożnej, bo jak wiecie, wraca nasza kochana, potężna i wspaniała polska Ekstraklasa. No i szybkie dwa typy na spotkania Ekstraklasy właśnie także. Po pierwsze, moi drodzy, ja obstawiłbym sobie spotkanie Lecha Poznań z Radomiakiem Radom i tutaj wiemy dobrze, że w poprzednim sezonie Lech lubił robić różne dziwne rzeczy, ale bez przesady. Myślę, że w ten sezon Lechici będą chcieli wejść na pełnej i to spotkanie po prostu wygrają. Myślę, że jednak Lech, grając u siebie, poradzi sobie z Radomiakiem, który jest przez wielu drużyną stawianą gdzieś tam pod koniec tabeli na koniec ligi. To jest typ na pierwsze spotkanie, natomiast drugie spotkanie to mecz jutrzejszy Legia Warszawa Wisła Płock. Tutaj również bez kombinowania typ na zdecydowanego faworyta tego spotkania, na gospodarza tego spotkania. Legia Warszawa moim zdaniem wygrywa. Kurs jeden sześćdziesiąt jeden. No myślę, że legioniści powinni sobie poradzić. Są faworytem do tego, żeby wygrać Mistrzostwo, Mistrzostwo Polski po raz kolejny. No a żeby to zrobić, no to na pewno takie spotkania jak mecz u siebie z Wisłą Płock trzeba wygrywać. Wy, moi drodzy, jeżeli, jeżeli jesteście pełnoletni i chcielibyście spróbować swoich sił na BetClicku, no to rejestrujcie się na BetClicku z linku podanego w opisie. Rejestrując się na BetClicku z tego linku właśnie i podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu w przypadku przegrania waszego kuponu. Najlepsze w tej ofercie jest to, że kiedy ewentualnie ten pierwszy kupon wam nie siądzie, to te pięć dyszek wraca do was na konto i nie musicie tym dalej obracać, żeby sobie to od razu wypłacić. No i moi drodzy, Zapraszam jeszcze Was do grupy typerskiej dla widzów na Facebooku, link do niej macie w opisie, także każdego zainteresowanego tematem zapraszam tam. No a tymczasem lecimy już z dalszą częścią odcinka. Co? Go! pięćdziesiąt pików osiem jeden plus na start, nie przedłużamy, otwieramy i na dzień dobry Zakaria osiem trzy. O! Yuri Berchiche osiem dziewięć, no i gitarka. Uwaga, odda, nie odda, ulala, ale dzisiaj oddaję z tego. Immobile dziewięć jeden. Może jakiś walkout? O, dziękuję. <laughs> Busquets, no to dobra, ładnie. Oj, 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 Aubameyang dziewięć dwa, dobra, oddaję tutaj. W piku mamy Dybale, ty, no co ja, co oddaję dzisiaj z tych pików, to ja nie mam pytań. Lecimy. I co? I David De Gea, kolejny walkoucik, to mi się podoba. I co to da? O, Yuri, witam serdecznie Yuri. A w piku Eden Hazard, Boże Eden, niezły Eden, ostatnio na odcinku też powiedziałem Eden. A to jest Torgan oczywiście, Torgan Hazard osiem sześć, kolejna karta specjalna. I co mamy? O, Hugo Lloris osiem siedem, kolejny walkout, au. Oddajcie jeszcze coś dobrego, no dziękuję, Ricardo Pereira osiem dziewięć, ależ oddaję, ależ oddaję widzowie. Kolejny, może jakaś karta specjalna znów? Oj, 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 Kevin Toty! Let's go! To już jest naprawdę przepotężny traf. Ale że tak po prostu z pika osiem jeden plus mi leci K D B Toty. Zabieramy sobie Kevinka. Bardzo udany był to pik. No i Tomori, no i proste, że tak. I uwaga. Toni Kroos albo Kier osiem pięć. Ok, bierzemy sobie Toniego. Jest bardzo dobrze, jest świetnie. Yuri Berchiche tutaj w duplikacie. A oprócz tego, patrzcie na to, karty specjalne, walkouty, Tomori, K D B Toty przede wszystkim. Świetne to było rozdanie, podropiło nam nadzwyczaj dobrze, nie spodziewałem się aż takiego dropu. Także żeby jeszcze, moi drodzy, tutaj dołożyć do tych pięćdziesięciu pików osiem jeden plus, no to jeden z czterech złotych piłkarzy osiem sześć plus e, do tego wszystkiego. I ja proszę bardzo jakąś dobrą kartę, także let's go i zobaczmy, co w środku. Okej, jest Oblak, Szoboszlai, Ødegaard, są karty specjalne, ale nie oszukujmy się, one ani do składu się nie przydadzą, ani do niczego więcej niż do przepałki, więc tutaj po prostu będziemy sobie brali najwyższy overall. Janek Oblak jest zabierany dziewięćdziesiąt jeden. Lecimy sobie dalej, rozbudowa osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, po prostu zobaczmy, czy odda, czy nam się to opłacało i czy będzie jakiś walkout potężnej, super kolorowej karty. Walkout oczywiście jest kolorowo, oczywiście też musiało być, ale co to jest? Belgia, S N i to jest Mertens What If. Ile on ma overalla? dziewięćdziesiąt jeden? dziewięćdziesiąt jeden. Jest okej, ale no jakiegoś wielkiego szału to w tej paczce nie ma. Oprócz niego y, Memphis Depay w informie, Neuer, Handanovic, Szczęsny i pięć osiem piątek. No powiedziałbym, że jest tak średnio. Piłkarz niespodzianka do wyboru, osiem osiem overalla tutaj aż wymagane, ale po tym, co wyleciało mi na głównym koncie, co widzieliście już wcześniej na tym odcinku, no to mi się wydaje, że to S B C powinno, przynajmniej powinno się opłacać. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Uwaga, FUTTIES La Liga do wyboru, a w środku mamy... BUM!
Isaka. Wydaje mi się, że żadna z tych kart się nie przyda. Nie no, na pewno. Jaki Kunde, jaki Moreno i jaki Bravo. Nie no, trzeba brać po prostu Szweda. Yy, kurczę, no nie jest to najpotężniejszy traf, nie oszukujmy się. Yy, pan Isak kosztuje niestety tylko sto tysięcy, więc niestety, ale to jest, to jest luz, to jest zdecydowany luz. Okej, moi drodzy, rozbudowa Mistrzostw FUT Ultimate. Przepalamy sobie tutaj trzy karty, e, za Mistrzostwa FUT. O, tutaj chyba lecą Tocy, Fofy, Summer Starsy. No chyba najlepsze karty, no tak mi się przynajmniej wydaje. Pik się w tym momencie otwiera. Co na początek? Jaki kolor karty? To jest karta T O T S. pięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt fizyczność. Wygląda troszeczkę na jakiegoś defensora. pięćdziesiąt strzał, dziewięćdziesiąt cztery obrony. Co to jest? Jakiś Ruben Dias T O T S? osiem trzy tempo, osiem jeden dribbling. De Vrij, dobra. Druga karta. Też karta T O T S. dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt jeden driblingu. Ojejku, co to jest? Angelino. Nie no widzowie, jaki Angelino? Jedziemy. No znowu dla odmiany karta T O T S. dziewięćdziesiąt pięć podań, osiemdziesiąt fizyczności, no dobra. dziewięćdziesiąt dwa strzału, pięćdziesiąt sześć obrony, na pewno ofensywny. Jakiś S P O bym stawiał, albo skrzydłowy. dziewięćdziesiąt pięć driblingu, no chyba niezła karta, ale nie jakaś top. Di Maria, no tak jak mówię, niezła, ale nie top. To tym razem Nazario nam pokaże. Dajcie inny kolor karty w końcu. No jest zielony, no to bym powiedział, że zielony napawa większym optymizmem niż niebieski, naprawdę. dziewięć trzy podań, osiemdziesiąt osiem fizyczność, osiem dziewięć strzałów, osiem pięć obrony. Kto to jest po statystykach? Nie wiem. I uwaga, Gołowin, o Boże. No i ostatnia szansa, żeby tu oddało. Jest to, no tu by musiał być totalny banger, żeby to oddało. siedemdziesiąt podań, osiemdziesiąt pięć fizyczności, dziewięćdziesiąt obrony, to nie wygląda dobrze. I to jest tylko Kunde. No nie no, bierzemy Di Marię, bo będzie pod przepałkę najlepszym overallem tutaj. E, no i jeżeli chodzi o to konto, to czekamy na kolejne S B C. A tymczasem wracamy na, e, moje główne konto, czyli Teslavia eSports. E, no i oczywiście Mistrzostwa FUT. Tutaj Goldzik jeden, e, dwadzieścia jeden zwycięstw zostało wbite. Niestety dodatkowego pika za dwadzieścia dwa winy e, mecz przegrałem. E, no i co? Standardowe nagrody, pięćdziesiąt koła monet, dwie wymienne paczki za sto ka i dwa player picki za, e, FUT Champions właśnie z tocami osiemdziesiąt dziewięć plus. Także let's go, zobaczmy, czy nam odda. No mi zazwyczaj w pikach nie oddaje, ale może w końcu kiedyś przyjdzie ten dzień. No nie za bardzo. Bierzemy sobie najwyższy overall Martineza. Żadna z tych kart i tak szans zagościć w moim pierwszym składzie nie ma. No zobaczmy, będzie lepiej niż Martinez, czy będzie gorzej? Uwaga, uwaga! No bez znaczenia. Kolejny overall po prostu pod przepał. E, także zabieramy sobie Jose Fonte. No to go! Czy będzie jakiś wymienny, mocarny traf? Oczywiście nie pogardziłbym, ale najpierw musi być walkout. I jest walkout, no dobra. E, ale czy to jest po prostu karta Champions League, czy to jest jakaś karta inna, specjalna bardziej? Belgia, L S. I tutaj mamy kogoś z Realu Madryt. To jest Eden Hazard dziewięćdziesiąt trzy, okej! Ej, oprócz tego Navas, jeszcze Klaus w informie. Świetna paczka. No i druga paczuszka wymienna za sto tysięcy za Golda jeden. No ja już nic nie wymagam, miałem tam, e, bardzo dobre karty w pierwszej, więc w drugiej już nawet nie musi być walkoutu, ale jest, więc ja się bardzo cieszę. Zobaczmy, co tym razem dostanę. Brazylia, S O, no i tym razem to jest po prostu Felipe osiem cztery, czyli taki trochę oszukany walkout, no ale dobra, niech będzie. No dobra, w pierwszej rozbudowie FUTTIES Ultimate na tamtym koncie nam nie oddało, miejmy nadzieję, że tutaj na Tysowie Sports już wszystko pójdzie jak trzeba. Same teoretycznie dobre karty są do trafienia w tej rozbudowie mistrzostw FUTTIES Premium jeden z pięciu. No ale widzieliśmy, jak to się zakończyło w poprzednim wypadku. Ale zanim ta rozbudowa, no to jeszcze szybkie rozgrzewkowe osiem pików, także lecimy. O! Sissoko osiem sześć, no dobra, spoko. Kolejna karta. I tym razem Ederson, dobra, to mi się podoba. Zaczyna dropić naprawdę bardzo solidnie. Co tutaj mamy? I uwaga, uwaga. Jest Chiellini, kolejny walkout. Dobra, podobają mi się te overale, które nam tutaj e, dropią. Ósmy pik, ostatni przed tą rozbudową FUTTIES i jest Bernardo Silva osiem osiem. No i pięknie. Dzisiaj drop w tych pikach osiem jeden plus naprawdę jest bardzo, ale to bardzo dobry. Patrzcie na to, my teraz w ogóle cztery walkouty z rzędu zrobiliśmy. Spróbujmy szczęścia w rozbudowie Mistrzostw FUTTIES, właściwie Ultimate. Poprzednio było średnio, teraz musi być lepiej, bo gorzej. Ciężko, żeby było gorzej. Otwieramy po prostu. Pik się już otworzył, karty elegancko zasłonięte, bardzo fajnie, nic nie widzimy. I co mamy? Mamy Totsa. No nie wygląda to najlepiej na razie, ale zobaczmy dalej. dziewięćdziesiąt dwa strzały, osiem jeden obrony, osiem trzy tempa, Dogan, dobra. <laughs> Niebieski, no nie, no też to nie napawa optymizmem. dziewięćdziesiąt dwa strzały. Dobra, zobaczmy, Berardi. O, zaskoczenie! Team of the Season. Dobra, to jest Fonte? Fonte. No nie, no czemu znowu Tots? Statystyki masz dobre, ale znając życie będziesz kimś słabym. Llorente. Ostatnia szansa, widzowie, na to, żeby tutaj oddało. Kolor karty. Nie no, to, to nie będzie dobrze. No bo wątpię, żeby tu był Ronaldo, Mbappe, Neymar albo Messi. No nie oszukujmy się, to nie będzie żaden z nich. To szkoda czasu, żeby te piki robić w taki sposób, bo tutaj tak leci jak leci. Bez komentarza. Także okej, moi drodzy, pik z ikoną Optimus Prime już gotowy. Jeszcze tylko szybki look na skład. Kogo byśmy tutaj mogli trafić, kto by przyniósł jakiś upgrade tak naprawdę. No, największy fan jednak byłby z graniem jakąś potę-, z grania jakąś potężną ikoną ofensywną. Także mamy nadzieję na jakąś kartę do przodu. Taki oto skład jest przepalany. Cała ikonka zrobiona za darmo, także teoretycznie sytuacja jest taka, że powinniśmy mieć gwarantowanego wina, bo każda ikona za darmo niby jest spoko, no ale nie do końca, jednak się liczy na coś dobrego. Dawno nie otwierałem już po prostu e, normalnie w jasne ikony Optimus, e, ani nic w tym stylu, tylko zawsze jest jakieś kombinowanie po narodowościach, odsłanianie statystyk, więc ten pik leci wyjątkowo po prostu, zwyczajnie w jasno. Także zobaczmy. Jedna z trzech ikon Optimus Prime do wyboru, nie przedłużamy, otwieramy i czy będzie coś potężnego? Uwaga! Powiem tak, jest do pierwszego składu bramkarz. Karta, moi drodzy, ikony Optimus Prime do końca gry. Ja wiem, że już jest prawie koniec gry, ale mamy ikonę, którą będę grał do końca gry. Przynajmniej nie mam problemu z bramkarzem. Już aż do samego końca, aż do września. Będę miał sobie pięknego Edwina van der Sara na bramce. Także witamy pana van der Sara. Powiem wam tak, wiadomo, liczyło się na więcej, ale przynajmniej się przyda, nie tylko na przepałkę. Wskakuje sobie Edwin do pierwszego składu, no i jakby nie patrzeć, no to aż takiej tragedii nie ma. Powiem wam szczerze, summa summarum jestem zadowolony, bo naprawdę Jest cho- chociaż taki plus, że on jest w tym składzie. Dawno nie było już ikony, która by była w stanie do składu wskoczyć.